Let go of everything. Let go of everything.
Cześć widzowie i zapraszam was na kolejny odcinek. Dlaczego tyle czasu Germory czekał na zbanowanie botów, choć wiedzieli już od dawna, że boty są i jest ich coraz więcej? I nic z tym nie zrobili. A masówki na expach i wyekspione postki w parę dni Germory chciało zebrać jak najwięcej bociarzy. Ale dlaczego? Jak i stary gracz, jak i nowy gracz, bo stary gracz miał bardzo dużo legend, rzadkich itemów, które trudno było zdobyć i warto taką osobę zbanować. I temu czekali dość długo i leciały fale banów i to bardzo duże fale banów. Ten dzień kiedyś musiał nadejść, że te bany polecą. Niestety wszystkich bociarzy nie zbanowali, najbardziej ucierpieli ludzie, którzy korzystali z menogramu, czyli od tyłu margonem. Nawet dostali bana osoby, które chociaż były zalogowane w menogramie, nie używając bota, lub nawet dostali bana za to, że go wypurgowali i trzeba było się odwołać, ale wiadomo jak to jest z odwołaniem się od bana, w szczególności, że on jest na zawsze, czyli tak długo jak nasze konto jest. Morał z tego taki, że kary zostały przydzielone, ale problem nadal istnieje, problem z botami nadal jest i dalej ludzie bocą, ale nie aż tak jak kiedyś. Problem wynika, że Margonem to jest gra przeglądarkowa. Nie da się tak bardzo jej zabezpieczyć, antybota daliby radę zrobić już dawno temu, ale po co, nazbiera się znowu bociarzy, to znowu polecą falę banów. Teraz też Germory zachęca graczy do powrotu lub ogólnie nowych graczy, dając mini eventy, konkursy na ich stronie i na Facebooku, czy choćby nawet na Instagramie. Błoga na expa, naloty i wiele, wiele różnych elementów, które y, przyciągną nowych graczy. Byłoby rozwiązanie dla graczy zrobić pełną aplikację wersji, nie jak Margonem Mini, co tylko możemy expić, ale chodzić już nie za bardzo, a nie tak jak na telefonie, że musimy się logować przez przeglądarkę, żeby gdziekolwiek pójść, bo to jednak trochę niewygodne. I z peceta zamiast na przeglądarkę zrobić pełną wersję gry multiplayer i zabezpieczyć tą grę nie tylko przed botami. Jest masa gier, która można zainstalować i śmiało się bawić na multiplayerze, na przykład Metin dwa, Tibia, Neverwinter Nights i wiele różnych typu tych gier. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tym. Grał z wami Kozak. Trzymajcie się ciepło. Cześć!